Dobra, siema widzowie.
Dzień dobry. O, chłopa.
Tu deadni, fajnie będzie. <laughs> Toxic Player Bloodis ty.
Dwóch.
Czyli sorry, przepraszam, fan Vanisha. <laughs>
Mam dwóch jakby co.
O kurde, ja PM-a zapomniałem. <laughs> Ale za to niebieską ładowalną, która na podłodze leżała, to przygarnę do siebie. Za szybką.
A jaką?
Zieloną.
Pany, ty mnie helpuj. Ja ma krak.
A chłop mi many gada? Idę many. Many, jak ja idę. Stary ma krakta. Many. Many. Jak to stary ma krakta. Stary dostaje mongrala, ale mongrel nieudany, ale na to Ksawery go robi. Dobra, widzowie. Miały być fragi, jak na razie są dwa fragi.
<clears throat> Gdybym im ukradł jednego chłopa, to by były trzy fragi.
Trzy fragi.
Byśmy już wyszli na plus, ale niestety tak nie było, bo się bałem ich, bo to były z podsłuchu jakieś bociki śmieszne.
Nie, przecież wyszlibyśmy na zero byśmy wyszli, a nie na plus przecież.
To byli koledzy, to byli moi koledzy z podstawówki.
Teraz jesteśmy na minus 10 cały czas.
No. No. Chodź, mam prezencik. Ile masz HP?
Ja 140.
Aha, to niepotrzebna ci pota? Czy potrzebna?
Potrzebne. Bo nie mogę zadnąć. Bo to jest mój filmik.
No, w sumie. <clears throat>
Jak coś to by był live, tylko...
Ja w nim uczestniczę, ale dobra, nieważne, mnie tu nie ma.
Jak coś to by był live, tylko na TikToku wygrał odcinek.
Odcinek. 100% odcinek.
TikTok Bloody 4 ty, proszę was, wbijajcie. <laughs> Oczywiście promowanie musi być. Jeszcze możecie wbić, ale nie musicie do Spoksawery.
O, dziękuję. Myślałam, że tego nie powiesz.
<laughs> Zostaw mi tą skrzynkę, za wypromowanie zostaw mi tą skrzynkę.
No. Ja tu mam dwie.
A gówno. Masz ammo do pistola?
Dzięki. A do pistola oddawaj aptę, to ci dam. Chodź. Dawaj aptę dwie.
Po co ci?
Dawaj je. Dawaj.
Kurde.
Haha.
Ci ich nie dawać. Ci łakomę. <laughs> Zdedniesz zaraz z nimi zapewne. Możesz przestać?
Co?
Takie odgłosy wydawać, jak jakiś wieloryb, kurde.
Czemu to nie było skrzynki? Co?
Możesz przestać odgłosy jak jakiś wieloryb wydawać.
Zapomniałem, że ty jesteś też wielorybem, więc nawzajem.
Czy ja gadam, że ty jesteś wielorybem? Gadam, że takie odgłosy wydajesz jak wieloryb.
No a ty też.
To ja tak nie robię.
Jeśli... <clears throat>
Co, weźcie go nie słuchajcie, bo to jest taki frajer.
Spoko, frajer, okej. To ja idę sam do strefy, bye bye.
To, no ty, no dobra, idź sam. Jak dedniesz, to ci karty nie wezmę.
Nie no, koledze nie zapomnę. Albo że nie jesteś moim kolegą, to zapomnę. Siadaj do mojej fury.
Ach, tania, kurde.
A, parkowanie pro.
Czemu ta...
Jeżdżenie minus pro. Driftowanie minus zero. Prawa autorskie, wiem.
Wiem, wyłącz najlepiej radio, wyłączyłeś.
A jakie drifty. Mamy.
To chyba się... No we! <laughs>
Mamy pewnie smoka.
Ja mam tą samą, dobra.
O, dziękuję.
Nara.
Siadamy.
Nara. Ja mam tą samą ładowarną.
Many! To ja mam cały niebieski lód. A, rift tam był używany.
Hop. Maśniutko. Dycha, tam są chłopy, dycha.
Tam. Aj.
Tam, tu, na tym domku. Kurde, już nie sprayują, ale nie trafili nic.
No mi też. Gdzie oni? Po ile lutu? Many. Po ile lutu?
A ty wracasz, że nie bierz tego, bo ty chłopy cię zlaserują.
No wiem.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
O, dobra, tam. O.
A ty nic nie trafiłeś?
No bo ja nie umiem trafiać.
Dobra, nie, bo oni jakąś wieżę robią totalną. My też, chodź tu. Chodź tu. Oczywiście Flex musi wlecieć edytami, ale jednak nie.
Strefa trochę.
A ja jestem w strefie, gościu, co ty chcesz? Się jeden dalej muszę przejść. Ale gdybym się to dało zadotować.
Dzięki za macy, panowie.
Mam mega mało maców w sumie, mam 500.
Za ammo.
Ile masz?
Jezu, chłopie.
Ile masz maców?
Wszystko full oprócz metalu.
Idę po te macy. Potrzebuję i to jeszcze nie wiesz jak. Ale dużo tu jest tych maców. Chłopie.
No.
Tak dużo, że aż mało. O.
Oni są na górze tego.
Złoty pistolet.
Tego budynku, tego Usola.
Ja już miałem złotego w sumie. Masz ammo do snajperki, mam 7.
No. Trochę. Teraz mamy porówno. Masz 13, nie?
Nie, ty mi nie wyrzuciłeś nawet.
Wyrzuciłem.
Nie wyrzuciłeś mi, nie mam! Nie mam, nie kłam!
Jezu, weź, wyrzuciłem ci.
Nie, nie, ja nie mam. Jak ja mam dalej 7, gościu. Dzięki. Teraz dopiero mi dałeś, ale nie dałeś mi przedtem, gadam ci. Teraz mam 11.
Jak to zobaczę na odcinku.
Chyba że obok nich przeszłem, nie wiem. Ale chyba nie.
No nie wiem, co ty robisz na dalej.
Aha.
O, placement.
Będzie tak o placemencik.
Czyli za top 8 będzie chyba kolejny, wiesz? Jak będzie ten. Jak będzie 15 osób, to chyba kolejny. Placemencik wleci.
A że ja cały czas mam te śmieszne te rzeczy. Te śmieszne.
Te śmieszne kamyczki.
No to cały czas no nie trafiam.
No jesteś już obok mnie.
I patrz, tu będzie kolejne. Kolejne! A gdyby nie te kamyczki, to ja bym był gdzieś z maksymalnie tu bym był. Nawet nie. By mnie już strefa brała powoli.
Pamiętasz, jak to było Heavy Helikopter?
Tak, to był najlepszy sezon.
No.
Oprócz ósmego, w którym grałem.
No, ja też.
Ósmy był po prostu pog. Już nie będzie takiego sezonu.
No, chodź zobaczymy.
Ile masz ammo do pompy?
36.
Dasz, bo mam 11. Jak coś, to ja nie troluję, bo na filmiku chyba nie jestem takim debilem, żeby na filmiku trollować. Chłopy, chłopy, chłopy.
O, hop. 2.
Ale że chłopy, daj.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. Co to?
Nie dostał, kurde. No.
Czemu w ogóle do nich strzelałeś? No, dostał prawie heada?
A dostał?
Nie, nie dostał. Nie.
Aj, nie dostał.
Drugi spieprza. Drugi też.
Kurde. O, wiesz, kurde. Ja mam już 7, ja już mam 7 ammo tylko w tym.
Dostał, dostał. No ja mam ten 10. Ale chłop obsrał zbroję. Dostał 105.
Tylko na plecy uważaj.
No. Ja nie wiem jak ty, ale ja idę za nimi.
Tam są chłopy na build fighcie.
Mhm, to wiem.
Trzeba byłoby popfragować na odcinku, nie?
Ja bym chciał, tylko że te chłopy spidoliły.
Gdzie są daleko?
Twoja siostra. Tam.
Moniaczka?
Ta.
Ta, to ja jej nie chcę bić. Ona chyba chce.
Ona ma snajperkę Mandaloriana.
Ona chyba chce się bić jednak. To jest problem.
No wychyl.
Dostał 105!
No ode mnie prawie też.
Ja mam 5 ammo w snajperce.
Ja mam gdzieś 69.
Ja się boję. Się boję, że ammo całe zużyję. No, ale że chłop ładuje we mnie.
Twoja sisters.
Ale że... Czy ty możesz tak nie wychylać? Teraz cię nie uleczę, muszę sam grać.
Jak? No chłopie, co ty robisz?
Jak dednę przez ciebie, to z tobą nie gram.
Okej. Lecz.
Patrz, co się dzieje przez ciebie. Widzisz? Widzisz, co się dzieje przez ciebie? Tak by mnie nie strzelali. Przez ciebie mam ripa. Chłopcu ma 0 pingu. No to jest podsłuch.
Nie.
Nie! 87 HP.
A ten drugi 37.
Kurde. Dobra, do zobaczenia, widzowie. Nara.